O, witam serdecznie z końcem nowego roku. Chciałem złożenia wszystkiego DOSIEGO ROKU, abyśmy w tym nowym roku byli bardziej, bardziej empatyczni jeden do drugiego, bo jesteśmy ludźmi i powinniśmy szanować jeden drugiego. Życzę wam tego wszystkiego w nowym roku. Wielu ludzi mówi, że powinniśmy się pojednać, nie ma pojednania, że każdy sobie rzepkę skrobie, ale jak po prostu chce wyjść czymś nowym, to po prostu zaraz cię inni atakują, inni cię zniszczą i tak jak tutaj pokażę na przykładzie zwierząt. Ludzie nie różnią się daleko od zwierząt, od kur, które mają tylko dwa zwoje. Zobaczcie, tutaj jest stado dorosłe kury, mają pełne jedzenie, mają pełne wyżywienie, są zadowolone, są stałymi bywalcami, znają tu każdy kąt, tak jak i twardzi, twardzi biznesmeni, którzy już są na tym rynku i potrafią pokonywać. I nagle popatrzcie, taki gołąbek, który wyszedł z gniazda, wczoraj matka się już nie opiekuje, musi stać się samodzielny, musi zadbać o pożywienie, chce wystartować na świat, na zewnątrz wyleci z kurnika, to już jastrzębie na niego czekają wokoło tu i go zabiją. Spadnie tutaj do kur do jedzenia i zobaczycie, co zrobi taka kurka niby delikatna, wrażliwa, która po prostu każdy uważa, że je tylko ziarno i mówi, że te kureczki to są takie delikatne stworzenia. I taki gołąbek, zamiast mu pomóc, popatrzcie, tylko jak taki gołąbek by wypadł na ziemię, zobaczcie, co się stanie, jak ja nie będę interweniował, co zrobią takie kury, które mają dwa zwoje. Jak dalece ludzie nie posunęli się od tych kur, które ja mam, tu mają jeden zwój. Zobaczcie, jakby wypadł na chwilę, już mi tak się stało, wielokrotnie nie zdążyłem przyjść tutaj i gołąbek tutaj padł. Popatrzcie tylko, jak taki gołąbek frunie na ziemię na przykład i co się stanie od razu. Zobacz, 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 zobaczcie, jak muszę ratować. Gołąbka uratowałem. Zobaczcie, uratowałem. Jeśli bym zostawił 2 sekundy i dłużej, gołąbek byłby zabity. Tak jak ludzie. Zobaczcie, co się dzieje. Jak kury są podniecone. Zobacz. Zobacz. Kury są od razu podniecone. I to kurka. To nie jest sęp. To nie jest mięsożerne zwierzątko. I nie daruje takiemu gołąbkowi nowicjuszowi, który jest zagrożeniem potencjalnym do ich jedzenia. Jest konkurencją. Chce się tu wyżywić. Chce tu wystartować wśród nich. I co zrobiły kury, które mają dwa zwoje? A więc ten film na koniec roku da wam do myślenia. To samo dzieje się w naszym społeczeństwie. Mówi się o jedności, o pojednaniu, robi się spotkania, mówi się, jak to kochamy, przytulamy, ale niech tylko któryś wystartuje niedoświadczony, to od razu cała stado sępów rzuci się i połknie go całego, zniszczy, korzeniami wyrwie, bo jest zagrożeniem, bo by zarobili mniej, mimo że mają BM-y, mimo że potężne miliony robią, ale małemu jak już ktoś wystartuje, nie pozwolą zaistnieć na tym świecie. Tak reagują jak te kury dokładnie, które mają pełne karmiki jedzenia, są nażywione, ale małemu gołąbkowi nie dają przeżyć ani sekundy. Jeśli bym go zostawił dłużej, po prostu by zginął i zjadłyby go i w ciągu 10 minut, mówię wam, nie było nawet by piór ani flaków.
Tak po prostu reagują kury. A więc niedaleko jesteśmy od zwierząt, posunęliśmy się. Niech ten film wam da refleksję na ten koniec roku, aby się coś zmieniło i wtedy może nie będzie wojny, wtedy nie będzie terytorialnych globalistów i tak dalej, żeby pochłonąć inny kraj i zająć inne terytorium. Tak jak te kury. Mają miejsca dosyć, mają pokarm, a jednak już się połakomiły na gołąbka, nie dopuszczą go, żeby tu przeżył spokojnie. Pozdrawiam z Nowym Rokiem, DOSIEGO roku życzę i obyśmy nie byli jak te kury z jednym zwojem. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę i za oglądanie mojego kanału. Ja doświadczam z moimi kurami, zwierzętami i od nich uczę się czasami, jak żyć i jak przeżyć. Dziękuję, hej.